Oddziały, dzieci z oddziałów przedszkolnych korzystały z gościnności Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego w Szklanej. Ale w końcu wszyscy razem możemy pracować w jednym, w ramach jednego obiektu. Rozbudowa była w dużej mierze dedykowana właśnie tym najmłodszym dzieciom, ponieważ to one od pierwszego września korzystają z dwóch pomieszczeń w poddaszu nowej części szkoły. Dodatkowo zyskaliśmy nową, przestronną bibliotekę z czytelnią, salę komputerową, salę lekcyjną oraz kuchnię ze stołówką szkolną. W imieniu społeczności naszej szkolnej mogę wyrazić wdzięczność za podjęcie takiej decyzji wójtowi, wójtowi gminy oraz radnym naszej gminy. Decyzja ta rozwiązała nasze problemy lokalowe, bo jak na krainę miłości przystało, z roku na rok uczniów w naszej szkole było coraz więcej. Klasy były coraz bardziej liczne, a sale lekcyjne okazywały się zbyt małe. Na przestrzeni dziesięciu lat w szkole w Lisich Jamach stale liczba uczniów się powiększała. W dwa tysiące trzynastym roku przy sześcioklasowej szkole podstawowej było ich stu trzydziestu jeden. W dwa tysiące siedemnastym do czasu reformy stu czterdziestu dziewięciu, a dzisiaj uczy się w tej szkole dwustu dziewiętnastu uczniów. Tendencja jest wzrostowa, ponieważ młodsze klasy, jak na nasze realia, są dość liczne, bo w każdej z nich już w tym momencie uczy się ponad dwadzieścia uczniów. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni, że udało się zrealizować marzenia o rozbudowie tej szkoły.
Szanowni Państwo, drodzy goście, drodzy księża, kapłani, panowie radni, państwo sołtysi, a szczególnie wy, droga młodzieży. Rzeczywiście to, co powiedziała wcześniej pani dyrektor, w tak krótkim czasie kolejny powód do świętowania, bo kolejna radość. Tak się składa w tym roku szczególnie, że w tej chwili wybuchają te inwestycje, czyli są kończone i oddawane dziatwie szkolnej, są oddawane inwestycje oświatowe, które no, dużym wysiłkiem na przestrzeni ostatnich lat były realizowane, ale wcześniej projektowane. Dwa tygodnie temu oddawaliśmy uroczyście też salę gimnastyczną w Mojuszu. Dzisiaj skrzydło, to na które czekaliście kilka lat, wszyscy myśmy też czekali kilka lat na to skrzydło, żeby poprawić te warunki lokalowe, o których wspominała pani dyrektor. A i kolejna inwestycja już została rozpoczęta, o czym poinformował mnie dzisiaj pan Walaszkowski w Jelonku. Także jedno goni drugie.
Radość no, cały czas zawsze jest w tych środowiskach, gdzie oddaje się pewne dobro do użycia, dobro publiczne, bo czy to skrzydło, czy sala gimnastyczna, to jest zawsze dobro publiczne służące przede wszystkim uczniom, ale też i całej społeczności, ponieważ jest często też i wykorzystywane poza lekcjami do życia lokalnej społeczności, do tego, żeby coś dobrego się działo. W tym konkretnym przypadku z tego dobra, które zostało wybudowane, z tego skrzydła skorzysta koło gospodyń wiejskich, które też bardzo marzyło, żeby mieć odpowiednie warunki no, na miarę, na miarę potrzeb.
Serdecznie się kłaniamy i na występ zapraszamy. Może piosenką zaczniemy właśnie, bo wtedy wszystkim zrobi się raźnie. A teraz prosimy o wielkie brawa, bo to poważna sprawa.